Giełdowy Byczek. Oszczędzanie, giełda, pieniądze. Siema, tu Giełdowy Byczek. Powiem tak, chyba nie mogło być lepszego momentu na start tego kanału. Serio. Bo G P W właśnie odpaliło nową zabawkę dla inwestorów. Beta E T F Dywidenda Plus. A Polacy kochają dywidendy. O samym E T F-ie wypowiedzieli się już chyba wszyscy. Każdy portal, każdy ekspert, każdy youtuber i wąsaty wujek na rodzinnej imprezie. I co zauważyłem? Większość ma opinię zbliżoną, taki umiarkowany optymizm. Wiecie, w stylu wygląda fajnie, ale niedociągnięcia są. A ja patrzę i myślę, serio? Niedociągnięcia? Więc jedziemy. Rozkminimy sobie tego E T F-a. No to oficjalna definicja brzmi mniej więcej tak. Beta E T F Dywidenda Plus to pasywny fundusz notowany na G P W, którego celem jest odwzorowanie indeksu WIGdivplus i wypłata dochodów uczestnikom. A teraz po ludzku. Ten E T F działa jak papuga, która powtarza zachowanie indeksu WIGdivplus. Nie robi tego dokładnie, ale powiedzmy, że powinno być wystarczająco blisko. Nasz E T F zadebiutował osiemnastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, a spółki, które się w nim znajdują, regularnie płacą dywidendy. Regularnie jest tu dość swobodnie rozumiane, horyzont czasowy tych wypłat nie powala i nie są dusi groszami, czyli ich stopa dywidendy przekracza dwa procent. W praktyce banki, Orlen, P Z U i trochę średniaków z M WIG czterdzieści i S WIG osiemdziesiąt. E T F stosuje fizyczną replikację, co oznacza tyle, że fundusz naprawdę kupuje te same spółki, które siedzą w indeksie, w realu za gotówkę. Waszą gotówkę. Czyli jeśli w indeksie P K O ma dziesięć procent, to fundusz też ma dziesięć procent P K O. Jeśli P Z U ma osiem procent, to E T F też ma osiem procent. Zero kombinowania, zero syntetycznych kontraktów terminowych. Po prostu faktyczne akcje w portfelu. Jak kupić taki koszyk akcji? Zwyczajnie, jak akcje czy też każdy inny E T F. Jego ticker to E T F B D I F P L, notowany jest w systemie ciągłym, czyli wchodzisz na rachunek maklerski i klikasz kup, tak jakbyś brał akcję K G H M-u czy innej wschodzącej gwiazdy polskiego game dev.
A co w materiałach marketingowych znajdziemy o zaletach tego ustrojstwa?
Oficjalnie ekspozycja na kilkadziesiąt spółek dywidendowych ogranicza ryzyko braku wypłat. A po naszemu, no niby tak, ale pamiętajcie, że polskie spółki lubią czasem powiedzieć sorry, w tym roku dywidendy nie będzie, bo musimy łatać dziury w budżecie. Stabilność? Tak, o ile politycy i zarządy nie zmienią zdania. Oczywiście to raczej niemożliwe, by wszystkie spółki z koszyka wstrzymały wypłaty dywidendy, ale No właśnie, dywersyfikacja. Halo, my tu mówimy o polskiej giełdzie. Jak wali Orlen i banki, to wali cały indeks. To trochę tak, jakby ktoś mówił, masz zdywersyfikowany koszyk, bo zamiast samego K G H M-u masz jeszcze J S W i Bogdankę. Super! Tyle, że wszystkie zależą od tego samego, ceny węgla czy humoru rządu. Dlaczego jest to tak ważne, możemy zobaczyć już trzy dni po debiucie. dwudziestego pierwszego sierpnia Ministerstwo Finansów ogłosiło, że planuje podwyższenie stawki C I T dla banków i zmiany w tak zwanym podatku bankowym. Ministerstwo Finansów zakłada, że docelowa od dwa tysiące dwudziestego ósmego roku stawka podatku C I T dla banków wynosić będzie dwadzieścia trzy procent zamiast obecnych dziewiętnastu procent. Natomiast w latach dwa tysiące dwudziestym szóstym do dwa tysiące dwudziestego siódmego stawka tego podatku wynosiłaby odpowiednio trzydzieści procent i dwadzieścia sześć procent. Czujecie to? Nie będzie nagrody za trafne przewidzenie, jak na takie znakomite wieści zareagował kurs banków. Banków, które stanowią niemały kawałek tego E T F-u.
A co z kosztami? Oficjalnie jedno z najtańszych rozwiązań na akcje polskie. I to prawda, ale kluczowe jest stwierdzenie, że chodzi o porównanie do innych polskich funduszy, które są zwykle horrendalnie drogie. Globalnie ten E T F docelowo kosztować ma nawet zero przecinek dziewięć dziesiątych procent rocznie. Tymczasem E T F-y na S and P pięćset w U S A mogą mieć opłaty rzędu zero przecinek jedna dziesiąta procent, więc tanio, ale tylko jak porównujesz z polską patologią. Niby do końca czerwca jest promocja, ale nawet promocyjna opłata wydaje się być wysoka.
A jakie perspektywy ma E T F? Jakie jest ryzyko? cztery na siedem. To najlepsza metoda, by o ryzyku niby coś powiedzieć, ale tak naprawdę nie powiedzieć nic. Na dwoje babka wróżyła, albo będzie wzrost, albo spadek, albo się utrzyma.
Na tę okoliczność emitent przygotował scenariusze dotyczące wyników. W najgorszym scenariuszu po roku z pięćdziesięciu tysięcy zostać może niecałe jedenaście tysięcy. To oznacza stratę prawie siedemdziesięciu dziewięciu procent. Po pięciu latach strata około siedemdziesięciu siedmiu procent. To ekstremum, ale pokazuje, że rynek akcji potrafi mocno zaboleć. W scenariuszu niekorzystnym po roku strata to około piętnastu procent, a po pięciu niemal dwudziestu procent. Dopiero scenariusz umiarkowany przynosi lekkie, lekkie plusy, średnio sześć przecinek cztery procent w skali roku. Dla optymistów pokazano także bajkę o tym, że można i siedemnaście przecinek dziewięć procent rocznie wyciągnąć. Tyle tylko, że jeśli zajdą warunki do tego, by ten scenariusz się realizował, to pewnie kupując akcje na rympał będzie można wyciągnąć piętnaście procent.
Czas na podsumowanie i zaprezentowanie mojej prywatnej opinii na temat Beta E T F Dywidenda Plus. Zacznę od końca. Nie tknę tego instrumentu kijem. On nie jest dla mnie. Brak realnej dywersyfikacji oraz drakońskie w mojej ocenie opłaty dyskwalifikują go w przedbiegach. Dywidenda cztery razy w roku? Cóż to za zaleta? Kupię sobie dziesięć spółek z listy i będę miał dywidendę dziesięć razy w roku. Tak mniej więcej właśnie zrobiłem swoją drogą, ale odcinek o moich prywatnych inwestycjach powinien powstać wkrótce.
Czy można mieć lepszą ekspozycję? Można, a nawet uważam, że powinno się mieć. dwadzieścia pięć procent w bankach to odrobinę za dużo. Wystarczy jedna wypowiedź ministra finansów i mamy zjazd całego E T F-u. Zupełnie osobną kwestią jest to, czy jest to okazja do zakupu, czy początek dłuższego trendu spadkowego. Przejrzystość i niskie koszty. Nie rozśmieszajcie mnie. Korzyści podatkowe z I K E, I K Z E czy O K I to jakby mówić, że starym Golfem można jechać oszczędnie, jeśli pojedziemy na lawecie.
To dla kogo ten produkt? Jeśli miałbyś trzymać pieniądze w skarpecie i akceptujesz ryzyko większe niż to, jakim obarczone są obligacje skarbowe, to może warto kupić ten konkretny E T F. Decyzja należy do ciebie. To twoje pieniądze i samodzielnie musisz podjąć taką decyzję.
I to na tyle w pierwszym odcinku Giełdowego Byczka. Teraz jestem ciekaw twojej opinii. Czy zgadzasz się z moją oceną, czy może uważasz, że Beta E T F Dywidenda Plus to świetny produkt inwestycyjny? Daj znać w komentarzach, chętnie podyskutuję. No i zostaw łapkę w górę. Możesz być pierwszą osobą w historii tego kanału, która to zrobi. Powodzenia w inwestowaniu i do zobaczenia w kolejnym odcinku.